No, była to trudna walka, ponieważ zmiany ustrojowe, jakie nastąpiły w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku w Polsce, no, były dalekosiężne i dotyczyły również przemysłu cukrowniczego. Wówczas było siedemdziesiąt sześć cukrowni w Polsce. Nam się wówczas wydawało, że jak będzie każda cukrownia działała samodzielnie, to wówczas będą miały znakomite wyniki. I tak samo rząd uważał i tylko rząd chyba wiedział, że tak nie będzie. I rząd Mazowieckiego podzielił wszystkie cukrownie na pojedyncze zakłady, ponieważ wcześniej funkcjonowały przedsiębiorstwa cukrownicze, więc każda cukrownia była oddzielnym podmiotem gospodarczym. Zaczęła się jazda cenowa, nie można było ustabilizować ceny cukru. Spotykali się dyrektorzy, ustalali cenę i ta cena spadała. Ponadto różni, różni, że tak powiem, pseudo, pseudo handlarze zarabiali ogromne pieniądze, nie płacili cukrowniom za, za, za dostarczony cukier. I to powodowało, że cukrownie znalazły się w trudnej sytuacji i wówczas to do akcji wkroczyły koncerny niemieckie, a francuskie, angielskie, które chciały przejąć cukrownictwo. Wówczas to po kilku latach udało się powołać holdingi, cztery w Polsce, które te holdingi miały zadanie właśnie skoncentrować tą produkcję mniej więcej w czterech rękach i sprzedaż, sprzedaż cukru. I oczywiście było to zadanie takie, że będą one prywatyzowane. Wówczas to pojawiła się koncepcja powołania polskiego cukru, za którą to stał między innymi pan, pan, pan poseł, minister Gabriel Janowski, ale Elżbieta Barys, inne osoby. Również ja miałem y, zaszczyt, dzisiaj mogę powiedzieć, być w tej grupie. Organizowałem pracowników, którzy jeździli, protestowali, żeby powstał polski cukier. Y, I ten polski cukier y, z mozołem powstawał. Ostatecznie udało się go powołać, w skład którego weszło dwadzieścia siedem cukrowni. Jest to około czterdzieści procent rynku cukru w Polsce. I te cukrownie stanowiły holding Polski Cukier. Zaczął się trudny proces restrukturyzacji, która polegała na tym, że trzeba było, no niestety, w przypadku polskiego cukru dwadzieścia cukrowni zamknąć, aby inne mogły istnieć, bo inaczej po prostu ekonomicznie to nie, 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 nie spajało się i powodowałoby, że cukrownie by nie wytrzymały konkurencji. Przede wszystkim cukrownie powiększyły swoje moce przerobowe.
Przykładowo w cukrowniach Krasnystaw przerabiała cztery tysiące buraków, dzisiaj przerabia dwanaście tysięcy. Sąsiednie cukrownie, które były wokół, przerabiały dwa trzy tysiące, więc siłą rzeczy efekt skali powodował, że te cukrownie musiały upaść. Był to trudny proces, który trzeba było realizować i trzeba było ludziom wypłacić pieniądze i tak dalej, i tak dalej. No oczywiście sześćdziesiąt procent rynku cukru znalazło się w rękach koncernów niemieckich. Tutaj warunki pracy w cukrowniach naszych były znacznie lepsze. Od, wypłaciliśmy odprawy lat temu siedemnaście, w granicach siedemdziesięciu tysięcy dla pracownika, co spowodowało, że pracownika, znaczna część pracowników sama się zwalniała z pracy, brała odprawy i odchodziła. To pomogło nam w jakiś sposób te, ten proces restrukturyzacji przeprowadzić. Oczywiście koncerny zagraniczne tego nie robiły i tu jest ta przewaga polskiego cukru, że dbaliśmy o interes pracowników. O, klimat społeczny to był trudny, tak jak wtedy te procesy, które się dokonywały, były dla mnie na początku też bardzo trudne, bo nie miałem z tym do czynienia, ale wokół było wielu mądrych ludzi, którzy nam pomagali w tym, żeby po prostu właściwie zrozumieć te procesy, które się, które, które się odbywają. Klimat był, dzisiaj mogę powiedzieć tak, albo to była głupota rządzących i części niestety społeczeństwa, pracowników, albo w jakiś sposób korupcja w taki czy inny sposób też pewnie była, że na przykład tylko polski cukier to w zasadzie na Lubelszczyźnie były rozmowy o tym, że powstał polski cukier. Śląska Spółka Cukrowa, na przykład Związki Zawodowe Solidarność, O P Z Z nie chcieli do polskiego cukru, bo jest trudna sytuacja, bo nie ma kapitału, skąd wziąć kapitał i tak dalej, i tak dalej. Tego typu były rozważania. To oczywiście powodowało, że rządzącym, którzy byli za prywatyzacją, też, też nie wiem, czy z głupoty, czy z chęci jakichś tam zysków indywidualnych, było na rękę. Klimat był trudny. Opowiem na przykład o tym, że decydującym takim momentem była okupacja siedziby Lubelsko-Opolskiej Spółki Cukrowej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, gdzie Pracownicy jedenastu cukrowni Lubelsko-Opolskiej Spółki Cukrowej yy, przyjechali do holdingu, ponieważ odbywała się Rada Nadzorcza i miała podjąć decyzję o sprzedaży koncernowi niemieckiemu Südzucker, cukrowni naszej grupy. W związku z tym weszliśmy na posiedzenie Rady Nadzorczej, przerwaliśmy to posiedzenie. Było około pięćset osób na, na, na zewnątrz. Powiedzieliśmy, że mają się z tego wycofać. Nie chcieli się wycofać. Ludzie weszli do środka, na schodach stali, zrobił się bałagan straszny. Musieli przerwać posiedzenie Rady Nadzorczej. My po przejęciu, po wejściu do środka, podjęli, po, po, po przerwaniu posiedzenia Rady Nadzorczej podjęliśmy decyzję, że nie wychodzimy i grupy osób, po kilka osób z poszczególnych cukrowni rozpoczęły okupację siedziby Lubelsko-Opolskiej Spółki Cukrowej i tak trwaliśmy przez sześćdziesiąt trzy dni. Wówczas też tak trzeba powiedzieć, że były to działania no bardzo, że tak powiem, na pograniczu prawa, dlatego że nie było żadnego referendum w tej sprawie, dlatego że po miesiącu na drzwiach siedziby holdingu zapis, zawis, zapis, zawis transparent z napisem sprzedawczykom wstęp wzbroniony i zarząd Lubelsko-Opolskiej Spółki Cukrowej nie mógł przyjść do pracy, ponieważ nie wpuściliśmy go. Musieli sobie znaleźć inne miejsce, co oczywiście skutkowało tym, że, że później prokuratura kilkakrotnie mnie i kolegę, który był wiceprzewodniczącym komitetu, komitetu strajkowego, przesłuchiwała. Powiem tak, nie wymieniając nazwisk, mieliśmy takie szczęście, że mój kolega ze szkoły średniej był szefem brygady antyterrorystycznej <laughs> w Zamościu i to on właśnie dostał polecenie, żeby nas wyprowadzić i powiedział, że nie zrobi tego. Także to takie działania, można powiedzieć, opatrznościowe, bo, bo, bo nigdy się nie spodziewałem, że, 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 że taka będzie rzecz i że w takich sytuacjach się obaj spotkamy gdzieś tam. Także to był taki klimat trudny, ale rzeczywiście determinacja z naszej strony była ogromna i to spowodowało, że polski cukier powoli, powoli zaczęliśmy kruszyć ten mur i został powołany. No to była ta sytuacja, że, że jak powiedziałem już na, wcześniej, cukrownie były w trudnej sytuacji ekonomicznej na skutek tego, że każda cukrownia sprzedawała cukier oddzielnie. I w mętnej wodzie, wodzie wiadomo, co się dzieje. W związku z tym y, Wykorzystywały to firmy te, które handlowały cukrem, nie płaciły za cukier, jak już wcześniej mówiłem. I to powodowało, że cukrownie znalazły się w bardzo trudnej sytuacji. I trzeba było ratować te cukrownie poprzez właśnie uchwalenie tej ustawy, która, która spowodowała, że te holdingi powstały i w ten sposób zaczęliśmy, zaczęliśmy funkcjonować trochę inaczej i rzeczywiście ta, te ceny cukru już wróciły do, do innych tam parametrów i to spowodowało, że sytuacja troszkę się poprawiła, aczkolwiek była w dalszym ciągu bardzo zła. Chcę powiedzieć, że duży wpływ na to miały koncerny zagraniczne, które, którym na rękę było, żeby cukrownie były w trudnej sytuacji, bo wtedy yy, po prostu się je kupuje i to politycy niektórzy mówili, że najlepiej to sprzedać i będzie spokój, nie będzie problemu z, z tymi cukrowniami. Yy, taki był klimat yy, tych czasów. No jednak co spowodowało? To determinacja grupy posłów przede wszystkim. W parlamencie była tak zwana grupa dwadzieścia oczko, dwadzieścia jeden posłów Akcji Wyborczej Solidarność, która przy każdym przesileniu rządowym mówiła: a polski cukier, a polski cukier, a polski cukier. I to powodowało, że w ten sposób zostało to jak gdyby wymuszane na rządzących, żeby ten polski cukier powstał. Wielkie tutaj były walki z naszej strony. Powiem o takiej sytuacji, gdzie była, weszliśmy do, do, do gabinetu pana premiera Buzka, uczestnicą w demonstracji w, w obronie polskich cukrowni i powołania polskiego cukru. Weszliśmy, powiedzieliśmy, że wchodzimy złożyć petycję tutaj i żeśmy już z tego gabinetu nie wyszli. W międzyczasie rozpoczęły się różne z nami rozmowy, żebyśmy wyszli. Wicepremier Komołowski świętej pamięci bardzo nalegał na to. Przyszedł minister sprawiedliwości ówczesny Lech Kaczyński, który powiedział, że jako minister sprawiedliwości prosi, żebyśmy opuścili, bo działamy niezgodnie z prawem i tak dalej. Nie wyszliśmy. Później weszli panowie ze służb, którzy nas wy, wy, wynieśli z, z tych gabinetów. Najle, największy problem mieli z posłem, ministrem Gabrielem Janowskim, który z fotelem premiera Buzka został wyniesiony na, na podwórze, na podwórze Urzędu Rady Ministrów i był problem z w, <laughs> włożeniem go do samochodu, którym nie wiadomo gdzie nas mieli wywieźć. No oczywiście Cała była historia z tym wejściem. W końcu pana Gabriela Janowskiego tam na siłę włożyli do samochodu, wozili nas około godziny po Warszawie, później pod Sejm nas wszystkich przywieźli. No była to taka y, bardzo spektak- spektakularna akcja, ale jednak y, ona też miała swój efekt, ponieważ na drugi dzień czy na trzeci spotkaliśmy się z premierem Buzkiem. Wreszcie mogliśmy porozmawiać z nim konkretnie. No i tak powoli kruszyliśmy ten, te mury, które y, były trudne dla, do, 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 do skruszenia, ale udało nam się to zrobić. No moje działania były bardzo odważne, bo poza licznymi groźbami, które otrzymywałem, nawet uległem wypadkowi poważnemu, do dziś niewyjaśniona dokładnie sprawa, prawda, i wiele innych takich rzeczy, no to były to odważne. Ja mając trzydzieści kilka lat, troje dzieci na utrzymaniu, prawda, no byłem odważnym człowiekiem, że zdecydowałem się podjąć walkę z potężnymi koncernami niemieckimi przeważnie, ale nie tylko niemieckimi. No i w tej walce byłem do końca, że tak powiem, zaangażowany. Mimo tych różnych przykrości, które doznawałem, tych licznych artykułów prasowych, które były przez dziennikarzy ustawionych, przez, myślę, że koncerny zagraniczne, to wytrwałem przy tym, co dzisiaj sobie przy, przypisuję jako, jako sprawę bardzo ważną dla mnie, bo dzięki temu, ale nie tylko mnie samemu, ale skoro o mnie chodzi, to rzeczywiście były to trudne decyzje. Dzisiaj, gdybym <laughs> miał ponownie to robić, pewnie bym się zastanowił bardziej, bo jestem już człowiekiem starszym. Natomiast wówczas, mając te trzydzieści kilka lat, byłem pełen werwy i działania i nie dopuszczałem innej myśli, tylko mają być cukrownie w polskich rękach i z grupą posłów, który, którzy, jak już mówiłem wcześniej, w Sejmie bardzo lobbowali, robiliśmy różne działania, żeby, żeby to się udało. I dzisiaj z, z tej perspektywy dwadzieścia lat polski koncern, polski cukier przetrwał, jest na rynku, ma się dobrze. Stworzyliśmy Krajową Grupę Spożywczą, która ma szansę funkcjonować, jeżeli politycy nie będą mieszać w niej, to ma szansę funkcjonować, ma szansę być potężnym koncernem krajowym, polskim, naszym, który będzie przynosił zysk zarówno pracownikom, jak i, jak i plantatorom, jak i całemu społeczeństwu. Bo dzisiaj, gdyby nie było polskich cukrowni, prawdopodobnie i cukrownictwa w Polsce by nie było i plantatorzy nie mieliby uprawy, możliwości uprawy atrakcyjnej pod względem cenowym, tak jak dzisiaj plantatorzy, yy, można powiedzieć, biją się o możliwość uprawy buraków cukrowych.
Tak, tego by nie było wszystkiego. Ponadto burak jest bardzo ważnym w płodozmianie rośliną, więc to, to, to gospodarczo ma bardzo duże znaczenie. Ponadto ileś tam firm, które współpracują z cukrownią, produkują różne produkty, które my wykorzystujemy. To wszystko powoduje, że wszyscy mają zysk, a ten zysk idzie do skarbu państwa. W przypadku i, i do nas, i, i my inwestujemy, yy, kupujemy nowe, nowe zakłady, inwestycje robimy. Natomiast w koncerny niemieckie te same zyski uzyskują, ale te pieniądze wszystkie idą tam do Niemiec i tam są dzielone i następnie to, co Polaczkom trzeba na to, żeby przeprowadzić kampanię cukrowniczą, żeby zapłacić za buraki, to im tam dają i mówią, to, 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 to wam starczy. Natomiast u nas wszystko jest w naszych rękach, w rękach rządzących tym, tym koncernem i mam nadzieję, że to się będzie rozwijać. Ja mówię, ja już dochodząc do, do wieku prawie emerytalnego, jestem bardzo zadowolony z tego, co robiłem i mam nadzieję, że będzie to się dalej rozwijać. Oczywiście jeszcze chcę wspomagać tutaj w dobrych rzeczach to, żeby to dalej funkcjonowało, bo naprawdę jest to coś, co się udało zrobić niewielu, niewielu ludziom. Mógł być polski chmiel, polskie mleko, polskie, polskie piwo, inne rzeczy nie powstały. No, <laughs> no to jest tak. Oczywiście przede wszystkim kapitał jest w polskich rękach i my decydujemy o tym. Koncerny zagraniczne, jak już mówiłem wcześniej, to są koncerny, które są nastawione na maksymalizację zysków i oni po prostu te pieniądze wyprowadzają z Polski. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa. Rzeczywiście oni tam robią między innymi zatrudnienie mniejsze mają pracowników, mniej za buraki, chociaż polski cukier płacąc wysoko za buraki, jak gdyby zmusza ich również do tego, żeby za te buraki płacili również cenę godziwą. W związku z tym tutaj nieznacznie odbiegają od nas albo dorównują nam. Więc tutaj te mechanizmy przede wszystkim polski cukier kreuje i to jest też korzyść dla polskiego rolnika, że mając polski koncern, który ma kapitał, którego stać na płacenie za buraki odpowiedniej kwoty, powoduje to, że ci rolnicy uzyskują większe, większe pieniądze. Inne rzeczy, no to My zmodernizowaliśmy maksymalnie cukrownie. Nasze cukrownie są dzisiaj już laboratoriami. To są nowoczesne cukrownie, najnowocześniejsze urządzenia, jakie są na świecie, są w, w koncernie Polski Cukier. Przykładowo w koncernach niemieckich nie ma to. Jest tak, że z N R D dawnego zamykali cukrownie, naprowadzili trochę sprzętu i te cukrownie tam na tym poziomie takim mniej więcej są jak, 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 jak były. Ponieważ myślę, że dalekosiężnie nie liczyli na to, że polski cukier dwadzieścia lat przetrwa, że pewnie on upadnie i oni po prostu wtedy prawdopodobnie wycofają się całkowicie z produkcji cukru w Polsce. Polska jest trzecim producentem cukru w Europie. W związku z tym yy, yy, pozbycie się takiego, takiego producenta byłoby niezwykle dla nich korzystne. Yy, więc to, te działania powodowały, że oni zostali daleko w tyle poza tam dwiema cukrowniami Glinojeck, którzy mieli Anglicy i tam inwestowali, yy, i, i tam cukrownia yy, też jedna Środa Wielkopolska, która tam jest doinwestowana, z tym, że te inwestycje, podobno niemiecki porządek jest bardzo, bardzo, że tak powiem, na wysokim poziomie, natomiast sposób przeprowadzenia inwestycji i jak ta cukrownia później funkcjonowała po tych inwestycjach, to, to raczej o tym nie, nie świadczy, ale to już ich, ich zmartwienie. Natomiast u nas rzeczywiście wszystkie inwestycje, które w polskim cukrze były, to były zrobione o czasie, nie było żadnych awarii, tam oczywiście jakieś drobne i to spowodowało, że, że dzisiaj mamy nowoczesne cukrownie, cukrownia Krasnystaw, cukrownia Werbkowice, cukrownia Kruszwica. To są jedne z liderów europejskiego cukrownictwa. I co ważne, co chcę powiedzieć bardzo wyraźnie, cały czas nam mówili, że nie macie kapitału. Gdzie ten kapitał? Przecież to trzeba kapitał, żeby to... Okazało się, że jest kapitał. Ten kapitał to jest praca polskiego rolnika, praca polskiego pracownika i dobrze zarządzana. Oby była dobrze zarządzana, bo w Krajowej Spółce Cukrowej też zarządzanie nieraz było bardzo złe. Ale pomimo to y, wytrzymaliśmy, przetrzymaliśmy te, te trudne okresy i dzisiaj jesteśmy firmą pełną nadziei na właściwy dalszy rozwój.